Andrzej Lebiediew, kapitan Wilków Krosno. Andrzej, kończycie udział w PGE Ekstralidze. Zwycięstwo dzisiaj z Unią Leszno. Jak oceniłbyś ten mecz?
Trudny mecz i fajnie, że udało się wygrać. Choć gości jechali nieoptymalnym składem od środka meczu, także trochę nam to ułatwiło, można powiedzieć, zadania, ale czy ułatwiło, bo też nie mamy tak naprawdę pełnego składu i tak musimy radzić sobie. No, każdy wie. Także no co, cieszy, że jest ta wygrana na koniec i te jakieś punkty <laughs> dopisane do tabeli, które już nic nie znaczą, ale to jest dużo doświadczenia dla klubu, dla organizacji, dla wszystkiego, także ja myślę, że nikt nie może żałować tego sezonu.
Muszę zapytać, bo jest ciągły temat toru w Krośnie. Jak ten tor się dzisiaj zachowywał? W ogóle był dobry do jazdy?
Ciężki, ciężki. Był ciężki, naprawdę, co tu? Wiesz, stał przez tydzień czasu pod plandeką, parzył się i tak dalej, to nie dało się go napić wodą, każdy widział, że jak się to kurzyło i tak dalej, także no, nie, no ciężki tor do jazdy, co tu ukrywać i bawełnę jakieś rozkręcać, ale na każdym torze trzeba jechać i no i ktoś chciał, kto chciał, ten jechał, kto nie chciał, ten nie jechał, tak to można określić dzisiejszy mecz. No, ciężko, ale co, no ale na każdym torze przeróżne torzy bywają w żużlu.
Jako kapitan pożegnałeś się chyba w najlepszy możliwy sposób dzisiaj z krośnieńskimi kibicami. Ogłosiłeś, że odchodzisz z Krosna. Zdradzisz gdzie?
A tak naprawdę to cały czas trwają rozmowy gdzieś bliżej, gdzieś dalej. To się okaże nie za długo.
Chciałbyś coś na koniec powiedzieć krośnieńskim kibicom?
Tak, jesteście wspaniali, kochani i wiesz, zawsze będę bardzo fajnie wspominał ten czas. Ja myślę, że nawzajem kochamy się, kochali się i tak to pozostanie. Dla mnie to złego słowa nie powiem ani na miasto, ani na klub, ani na zarząd, ani na kibiców i tak dalej. Tam kto jakieś pojedyncze pajace są na internecie, ale nie przejmuję się za bardzo, bo to są takie kibice powiedzmy sukcesu, który tak naprawdę nie mogą No grubo teraz też pojadą po mnie na pewno, ale nie mogą wstawić swojej nogi w buty profesjonalnego sportowca, który chce jeszcze coś osiągnąć. No niech dalej piszą, że jestem taki siaki i w ogóle się nie nadaje, że sezon się zawaliłem, ale ja będę robił swoje i pozdrawiam wszystkich tych, większość Krosna, 98, 99% tych wspaniałych kibiców, którzy wspierają ten klub, są murem za nim, nieważne w jakiej sytuacji, w trudnej, w ciężkiej, w fatalnej, ale też przeżywaliśmy piękne, fajne, wspaniałe chwile razem, także i to jest coś pięknego, że na takiego kibica, mi się wydaje, czeka każdy stadion i może tylko pozazdrościć, że tak się fajnie żyje się klubowi z tymi kibicami, bo są na dobre i na złe. Także wszystkich pozdrawiam, lubię i dziękuję za te wspaniałe 3 sezony.
Na koniec możemy powiedzieć do zobaczenia.
Znaczy ja wiem, to różne scenariusze pisze to życie, to... Czy ja wiem? <laughs> To na pewno, ja to życzę. W każdym razie do zobaczenia. Sobie życzę zostać w Ekstralidze jak najdłużej. Krosno życzę awansować jak najszybciej i żeby zobaczyć się już w 2025 roku na torach Ekstraligi.
Bardzo Ci dziękuję tak od siebie. Zawsze super mi się z Tobą rozmawiało i życzę Ci dużo powodzenia w Ekstralidze.
Dziękuję.